Cześć, Rokitku. No chodź tu, chodź, chodź bliżej, chodź. Przywitaj się. Dzień dobry, dzień dobry. Specjalnie go dzisiaj nie wołałem, nie klaskałem, tylko po prostu stanąłem. No i przyszedł. I co? A gdzie mama? No, mama płynie, bo jak mama zobaczy, że ty przypłynąłeś, to mama też za tobą zaraz płynie z dziećmi, tak? No dobrze. Dzisiaj sobie trochę posiedzimy. Popatrzymy na świat. No dobrze, wszystko dobrze. O, przypłynęła mama. Z sześciorkiem dzieci. Ale wieje. No chodź tu, chodź. Do odważnych świat należy. Kto przyjdzie, dostanie. Chodźcie do tatusia, chodźcie. No chodź. W celach nagrania filmu posypałem im na trawę, ale tylko po to, żeby zobaczyć, jak wychodzą. Bo powinno się płatki wodzie dawać, żeby były zmoczone. Ale chciałem zobaczyć, jak urosły. Ale duże. Mama oczywiście syczy, jak to mama. Najlepsze jest to, mama syczy, ale przychodzi. Słuchaj, jakbyś się czuła zagrożona, to po co przypływasz? A? Chyba się obraziła. Mam problem z filmowaniem, bo mały mi dziobie tata. Ale to tak z sympatii.
Mama, cicho. Tak. Ale mamusia, o co chodzi? Ej, Rokuś! Na lądzie czują się bardziej nieswojo, niepewne, bo mają dłuższą drogę ucieczki, ale ja pilnuję, żeby im nic się nie stało, więc stąd wynika to syczenie mamy. Tata to wie, że nic im nie zrobię. Proszę. Rokitek. Wystarczy. Oj, teraz mnie Rokitek szarpie za dłoń. Nie! Szarpał mnie za dłoń. No. Dobra. Nie, nie wolno, Rokuś. A teraz sobie jedzą w wodzie i pływają. Ciepłe popołudnie, 10 czerwca 2022 roku. Piątek. Zaczynamy weekend przyrodniczy. Urosłe małe. Tata czuwa. Tata jest spokojny, mama syczy, no ale takie powinny być mamy opiekuńcze i troskliwe o swoje pisklęta.